Siema, tu Master Hyzio, witam was w 171. filmie z GTA San Andreas i w trzecim, ostatnim szlaku w próbie góry Chiliad, który się nazywa Cobra Run. Start. Tutaj trzeba uważać. <laughs> O kurwa! O Jezu. Aha. <laughs> A ten co odpierdala? Za bebryki. Dobra. Można powiedzieć, że to koniec. Tak. Minuta 43. Ukończyliśmy wszystkie trasy wyzwania Chiliad. No i to wszystko. Dobra. Więc to było tyle. No to nara.